Webinary, live'y, szkolenia online. Coraz głośniej jest o tym. Teraz, by firma mogła przetrwać, musi swoje działania marketingowe prowadzić online. Dlatego musimy korzystać z tych platform i musimy wiedzieć, na co zwrócić uwagę i z czego dokładnie korzystać. Dlatego o tym dowiecie się w dzisiejszym odcinku. Zapraszam. Witaj, nazywam się Roman Jaskuła, a to jest kolejny odcinek programu zarabiaj kropka T V, gdzie krótko, zwięźle i na temat prostym językiem mówię, jak prowadzić biznes, finanse i inwestycje. Dziś chciałbym poruszyć temat właśnie narzędzi, które ostatnio są bardzo często brane pod uwagę przez biznes, czyli webinary, live'y, szkolenia online. Jak wiesz, czasy się na tyle zmieniły, że zostaliśmy niejako zmuszeni do korzystania z tych narzędzi, żeby prowadzić sprzedaż, reklamować swoje produkty, usługi. Ale z jakich narzędzi korzystać, na co zwrócić uwagę? O tym chciałbym Wam właśnie dzisiaj opowiedzieć. Więc tak, po pierwsze, jeśli prowadzimy webinary, to dobrze tu mieć dobrą platformę. Dlaczego dobrą? Ponieważ żeby wypromować webinar, najczęściej musimy dać duży budżet reklamowy, prawda, żeby tych osób na webinar trochę zgromadzić. I wyobraźcie sobie teraz sytuację, że korzystamy z jakiegoś taniego, byle jakiego pokoju webinarowego, wydajemy na tą kampanię reklamową masę pieniędzy i jest dzień webinaru, wchodzimy, prawda, zaczynamy szkolenie, a tu nagle coś nas rozłącza, coś nam przestaje działać i nie możemy prowadzić dalej tego szkolenia. No i całe pieniądze wydane na marketing, szlag trafia, prawda? Więc na to musicie zwracać uwagę, by pokój webinarowy, z którego korzystacie, po prostu był dobry. I tu Wam mogę polecić trzy na polskim rynku pokoje webinarowe, które są nie dość, że po polsku, to jeszcze są godne uwagi. Pierwszy, moim zdaniem najlepszy, to jest ClickMeeting. ClickMeeting ma bardzo ładny pokój webinarowy, bardzo fajnie działa, ale niestety jest najdroższy. No jakoś z reguły idzie tutaj z ceną. Natomiast bardzo fajnie te pokoje działają, Są bardzo przyjemnie zrobione, możemy w ogóle wszędzie dodawać swoje logo, personalizować te pokoje, więc tutaj jak najbardziej polecam. Drugim takim rozwiązaniem, jeśli chcemy do tego mieć od razu e-marketing, to jest GetResponse. GetResponse to jest platforma, gdzie też dostajemy pokój webinarowy, do tego dostajemy całą automatyzację mailingów. Świetne rozwiązanie, korzystają z tego samego pokoju webinarowego, co właśnie ClickMeeting, tylko tam mamy mniejszą możliwość personalizacji tego pokoju, czyli na przykład nie możemy dodać swojego logo w pokoju, prawda? Więc też fajne rozwiązanie. Tu możemy mieć pakiet właśnie z tą automatyzacją mailingów całą. Natomiast w ClickMeetingu też część maili da się wysłać od razu po zapisie, z przypomnieniami, z podziękowaniami za webinar, więc to wszystko jak najbardziej się da. Natomiast trzecią platformą najtańszą to jest nowa platforma od FreshMaila. Ona jest nowa, no wygląda tak średnio, ale jest najtańsza, prawda? Więc jeśli szukacie taniego rozwiązania, a które daje radę, to FreshMail też Wam polecam. Dodatkowo w FreshMailu nie musimy, jeśli chcemy mieć mailing, nie musimy wykupywać abonamentu na te maile czy es em esy, tylko możemy zakupić pakiet tak zwany pre-, prepaid, prawda? Czyli napłacimy za jakąś wysyłkę i mamy chyba tam bodajże aż dwa lata, by ten pakiet wykorzystać. Więc nie mamy tego abonamentu miesięcznego, natomiast na pokój webinarowy jak najbardziej mamy pakiet miesięczny. Więc to są trzy pokoje webinarowe, które Wam polecam, bo są naprawdę fajne. Ok, przejdźmy do live'ów. Live'y najlepiej prowadzić albo na YouTubie, albo na Facebooku. Jeśli chodzi o YouTube'a i Facebooka, no to tu możemy live'y prowadzić z każdego telefonu komórkowego, nie musimy mieć tutaj żadnych dodatkowych, dodatkowych programów, wystarczy aplikacja YouTube'a albo aplikacja Facebooka. Natomiast jeśli chcemy to robić bardziej profesjonalnie i podpiąć kamerę zewnętrzną, prawda, i na przykład y, robić live'a i tu, i tu, to musimy mieć już e, lepsze oprogramowanie. I takim oprogramowaniem jest najlepszym i, naj, i najtańszym, bo darmowym O B S. O B S jest darmowym programem, który Wam pozwala właśnie transmitować takie live'y na żywo.
I tutaj oczywiście y, możecie i transmitować na YouTube'a i na Facebooka jednocześnie, więc jak najbardziej dobrze się to sprawdza i można z tego za darmo korzystać. Natomiast jeśli chodzi o y, szkolenia online, to, to Wam też gorąco polecam robić takie szkolenia, ponieważ jest masę branż, które teraz nie funkcjonują, a można, możecie robić szkolenia o tym, czym się zajmujecie i e, udostępniać je właśnie przez internet. Tylko tutaj zwróćcie uwagę, żeby te szkolenia były publikowane na dobrej platformie. Najlepiej, żebyście mieli własną platformę do szkoleń online i na tej platformie pamiętajcie, żeby była możliwość właśnie e, oglądania tych lekcji krok po kroku, zaznaczania, która, którą lekcję użytkownik przeszedł, żeby miał możliwość na przykład odebrania certyfikatu po szkoleniu, żeby miał możliwość e, właśnie wzięcia udziału w jakichś quizach, pytaniach, prawda, to też motywuje do przerabiania takich lekcji i przede wszystkim, żeby wszystko płynnie się od-, oglądało, prawda, żeby można było oglądać na każdym urządzeniu i mobilnym, i tablecie, i komputerze, żeby po prostu ta, ten serwis był responsywny i przede wszystkim, żeby sprawnie działał i żeby był w pełni automatyczny, bo ty masz się skupić właśnie na robieniu tych szkoleń, a sklep ma automatycznie zajmować się właśnie sprzedażą, czyli ta platforma ma automatycznie sprzedawać te kursy, po otrzymaniu płatności odblokowywać dostęp do tego kursu użytkownikowi i dodatkowo ma dostarczyć na przykład fakturę zakupową po zakupie, czyli ogólnie odciążyć się od tej całej otoczki sprzedażowej. I tutaj mogę polecić własną firmę, bo właśnie moja firma robi takie platformy szkoleniowe, także jeśli byłbyś zainteresowany taką platformą, to znajdziesz link pod filmem do oferty właśnie z platformami szkoleniowymi. Myślę, że cena jest bardzo dobra, jakość wykonania też jest świetna, więc jeśli potrzebujesz robić szkolenia online, to myślę, że tu Ci bardzo mogę w tym pomóc. Natomiast pamiętaj o tym, żeby te wszystkie trzy rzeczy robić na sprawdzonych rozwiązaniach, no bo po co Ci szkolenia, na których namęczysz się przy robieniu, a które po prostu nie będą użytkownikom działać, prawda, lub nie wiem, platforma przestanie ni stąd, ni sowąd działać, prawda, i cała praca pójdzie na marne. To samo pokoje webinarowe, też jeśli wydajemy na marketing, nie możemy sobie pozwolić, że ta platforma po prostu przestanie działać albo nie będzie funkcjonować tak, jak tego sobie życzymy.
Dlatego zwracaj na to uwagę i korzystaj ze sprawdzonych rozwiązań i przede wszystkim korzystaj teraz. Jeśli możesz, to wprowadzaj te rzeczy, korzystaj z tych platform, korzystaj z pokoi webinarowych, live'ów i korzystaj z tworzenia kursów online, no bo teraz jest najlepszy czas na to, bo niekiedy nawet te rozwiązania mogą uratować Twój biznes. Jeśli ten odcinek Ci się oczywiście podobał, to pozostaw lajka pod nim. Jeśli natomiast masz jakieś pytania, to oczywiście zostaw je w komentarzu. E, widzimy się w następny wtorek o dziesiątej. Natomiast jeśli jeszcze nie zasubskrybowałeś tego kanału, to proszę Cię, byś to zrobił. Będę Ci bardzo wdzięczny i życzę Ci miłego tygodnia. Do zobaczenia.